Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj, słuchajcie, porozmawiamy o tym, czy Roblox się naprawdę kończy. Tak, widzowie, Roblox się powoli zamyka, w sensie nie powoli zamyka, nie mają takiej władzy, aby od razu ciak, mach, tak, zamknąć po prostu platformę Roblox na zawsze i usunąć Robloxa, bo słuchajcie, by musieli nam oddać pieniądze, które wkładaliśmy w pracę, żeby dać na Robuxy. Tak, widzowie, nie usuną Robloxa, żebyście mnie też od razu nie zrozumieli na tym filmie, że po prostu zamkną Robloxa i tyle. Nie, możliwe, że od 1 września może być Roblox nieczynny dla graczy Roblox. Tak, widzowie, czyli ja nie będę mogła wejść na Robloxa, będą jakieś problemy, my wyskakiwały jakieś, widzowie, w ogóle niepotrzebne to wszystko moim zdaniem, ponieważ, widzowie, Roblox dostał dużo hejtów ostatniego czasu. Tak, widzowie, Roblox dostał dużo, masę hejtów na podstawie tego, czy Roblox w ogóle ma czelność bronić jakichś pedofilstwa i tak dalej. Bo słuchajcie, istniał taki człowiek, mogę już wam powiedzieć historię takiego człowieka, który, widzowie, po prostu grał sobie w Robloxa, było wszystko happy, ale dostrzegł pedofilizm. Zamiast Roblox usunąć pedofilstwo z jego platformy, nie wiem, zgłosić pedofilii jakieś czy coś, to Roblox specjalnie broni pedofilii. Ja nie wiem, co jest z tym Robloxem nie tak, ale słuchajcie, no moim zdaniem to już jest, przekracza ludzkie wyobrażenie. Jak Roblox w ogóle ma czelność, by jeszcze bronić kogoś, kto jest pedofilem. Na przykład, widzowie, ktoś, kto chciał po prostu powiedzieć Robloxowi, nie dość tego, Roblox, nie możecie, po prostu nie możecie bronić pedofilii, a Roblox za to banuje. Banuje za to, że napiszecie, że Roblox nie możecie dać jakiejś pedofilii. Tak, widzowie, pedofile też to są tacy ludzie, którzy po prostu lubią młodsze osoby. Jak na przykład, widzowie, często w voice chatach też. Tak, może to być pedofilka, a może być pedofil. Czyli, widzowie, w voice chatach też mniej więcej to wyskakuje. Po prostu człowiek sobie tu normalnie gada na voice chacie, myśli, że to jest ome, wszystko jest happy, wszystko, wszystko, wszystko. A to nagle, widzowie, okazuje się, że to pedofil, który po prostu żąda od ciebie jakiejś informacji. Dlatego błagam, Roblox, czemu wy to robicie nam? Jeszcze, widzowie, dużo jest hejtów.
Na temat Robloxa właśnie. Ja rozumiem te hejty, te wszystkie hejty, ale ja nie rozumiem, jak można kogoś hejtować. Jakby ja nikogo w życiu nie hejtowałam. Platforma Roblox, no oczywiście zrobiła po swojemu w ogóle, że po prostu ci pedofile nie dostaną za swoje, tak się wyrażę. Ponieważ Roblox ciągle, ciągle broni tych pedofili. Ja rozumiem, okej, hejtowanie Robloxa za to, że broni ich. Okej, spoko, spoko, spoko. Ja bym nie hejtowała. Ja bym po prostu najlepiej się nie odzywała, bo okej, to ma być gra dla mniejszych dzieci i ogólnie dla mniejszych odbiorców, takich po prostu, którzy chcą grać, bo nudno. Okej, spoko, rozumiem, wszystko rozumiem. Roblox, uwielbiam was, nawet bardzo, kocham Robloxa, ale słuchajcie, no, czy to ma jakiś sens? Puszczenie do Robloxa jakichś, nie wiem, dziwnych starszych osób. Na serio, to w ogóle nie ma sensu. Zaraz wam powiem coś po angielsku. Tak. Dobra. Okej. Roblox, don't let pedophiles go. Go. Roblox, don't let pedophiles go. Okej. Okej, alright. Czyli Roblox, nie przyjmuj pedofilii. Okej. Jasno się wyraziłam, mam nadzieję, słuchajcie. A to jest taki film, który miał przedstawiać Robloxa z tej strony. Ja, słuchajcie, nie rozumiem hejtów, tak szczerze, ale słuchajcie, im więcej hejtów, tym więcej prowadzi do tego, że Roblox po prostu nie będzie czynny. Ja, słuchajcie, nie hejtuję go tak za bardzo. Ja nie rozumiem nadal, ja mogę nie rozumieć, dlaczego Roblox puszcza tych pedofilów i dlaczego Roblox w ogóle funkcjonuje na tym trybie i w ogóle Roblox banuje osoby nawet, które mówią o tym, ale słuchajcie, mnie nie zbanują, bo mnie nie zbanują. Ale słuchajcie, no po prostu jak możecie dostrzec, Roblox ogólnie będzie banować wszystkich, którzy będą bronili tego, aby nie puszczali pedofilii. Tak, którzy będą po prostu bronili swojego prawa, swojego majątku, swojego wszystkiego. Roblox będzie za takie coś marnie blokować. Nie wiem, po co w ogóle Roblox takie coś robisz. Kiedyś Roblox wyglądał zupełnie inaczej, widzowie, moi drodzy. Kiedyś Roblox miał piękną, czarno-białą ikonę. Miał piękne gry. A teraz co? Brainroty jakieś, kurde, nie wiem, co to jest? Guys, Okej, kiedyś ludzie grali w Map City, w Adopt Me, w jakieś obby, jakieś tikony, jakieś kurczę, fajne, fajne przeżycie były z tego Robloxa. Naprawdę, ja pamiętam to i fajne wspomnienie ma się z tego Robloxa, jak się kiedyś grało. Nowy gen, Gen Z, inaczej mówiąc, nie zrozumie <laughs> tego raczej, bo słuchajcie, to raczej to ludzie, którzy naprawdę mieli potencjał. Naprawdę ludzie uwielbiali to grać i w ogóle naprawdę ludziom nie przeszkadzało wtedy Roblox, bo Roblox właśnie się zmienił. Ja nie rozumiem, po co ta zmiana Robloxa? Po co? Po to, żeby, okej, Roblox miał czym w ogóle tutaj czym się chwalić? Roblox, naprawdę. Don't let go. Okej? Pedophiles. Bo naprawdę, jak możecie w ogóle przejść pedofilii? Alright, guys. Słuchajcie, ja tego nie toleruję, ale oficjalnie nie mówię, że Roblox ma jakieś mieć hejty z tego powodu. Bo słuchajcie, ja w ogóle nie hejtuję osób. Ja je właśnie tak jakby wzmacniam emocjonalnie. Ja po prostu widzę, mam czasem gorsze dni, okej? Zrozumcie mnie, bo czasami rzeczywiście mam takie dni, że mi się nie chce nagrywać, okej, spoko. Nagram dzisiaj tyle shortów, że po prostu będzie co fajnie i w ogóle. Ale słuchajcie, zauważyłam też, że bardziej to się filmy u mnie wbijają niż jakieś shortsy. W ogóle dziękuję wam za tyle w ogóle subskrypcji. Jesteście naprawdę wielcy, wielcy, wielcy. Ja was kocham. I love you fans. I love me fans. Po prostu kocham moich fanów. Widzę. I już jest prawie 600 subskrypcji. Bardzo wam za to dziękuję. Będzie na pewno jakiś wielki specjal, ale tak, gdyby. Roblox, po co puszczacie tych ludzi? Przecież możemy żyć w pokoju, możemy żyć w zgodzie, możemy żyć na własną rękę, możemy w ogóle żyć tak jak nigdy dotąd. Roblox, please, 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 please. Nie rozumiem. Ja jestem osobą, która chyba kolejny raz widzowie tłumaczy się z Robloxa. Co, gdzie, jak. Ja nie rozumiem w ogóle, ale Roblox nie będzie aktywny od 1 września do chyba 20, albo nie wiem do którego, po prostu tak mi mówiono i okej. Ale to, że Roblox taki jest, to myślę, że to jest spowodowane właśnie odejściem jakiegoś twórcy.
No, jest dużo hejtów na twórcę Robloxa też, pomimo to. Dużo osób tworzyło Robloxa. Więc słuchajcie, naprawdę ja nie rozumiem w ogóle tego wszystkiego. Okej, to jest odcinek, który będzie sugerowany tą teorią, że Roblox po prostu zostaje zamknięty. Nie na dobę, nie na dobre, nie po prostu o, zamknięty i kurde koniec z Robloxem i nie będzie w ogóle odcinku. Nie, nie, nie. U mnie widzowie na przykład będą odcinki, tylko z czegoś innego niż Roblox, jak zamkną. Ale słuchajcie, no Roblox jest największym inspiracją do tworzenia moich filmów. Nie rozumiem, po co w ogóle ty sobie w ogóle wpuszczacie. Ja nie rozumiem Roblox. Okej, nie wpuszczacie ich, ale pozwalacie na to, żeby oni tam byli. To już jest coś. Okej. Mam nadzieję, że sprawa powstała jasno. Nie toleruję tego. I czy widzowie nadal będą odcinki z Robloxem, to się przekonamy. To zależy, czy Roblox będzie zamknięty, czy nie. Będzie mi bardzo smutno bez Robloxa i chcę, żeby Roblox nadal funkcjonował, a wy, jeżeli chcecie, chcecie kliknąć łapkę, żeby było więcej wyświetleń, żeby było więcej odbiorców i żeby Robloxa nie zamknęli.